Witam Państwa serdecznie, Jakubpietrzak, przemysłowe chłodnictwo amoniakalne. W dniu dzisiejszym o falownikach, o przetwornicach częstotliwości. Czym są, do czego służą, gdzie mają zastosowanie w chłodnictwie, a gdzie tak naprawdę się nie będą nadawały, mimo że są stosowane. Falownik, a więc to urządzenie, które tutaj widzimy, to taka powszechna nazwa przetwornicy częstotliwości. Ten falownik ma moc wyjściową 15 kW. Widzimy, że w porównaniu do stycznika o podobnej obciążalności jest zdecydowanie większy. Najkrócej można powiedzieć, że przetwornica częstotliwości służy do tego, aby regulować prędkość obrotową silnika. Gdzie takie zastosowanie ma sens? Przede wszystkim wentylatory, pompy, sprężarki tłokowe i śrubowe. Dlaczego stosujemy falowniki? Po pierwsze po to, aby poszerzyć zakres regulacji poprzez zastosowanie zmiany prędkości obrotowej, a także poprawić sprawność urządzenia. Nie wchodząc w szczegóły, możemy przyjąć, że sprężarki tłokowe mają tym wyższą sprawność, wyższe COP, im pracują z niższymi obrotami. Oczywiście dolną granicą tych obrotów jest sprawność, efektywność pompy olejowej, która jest często montowana na wale sprężarki. Producent agregatów tłokowych często wprowadza limit dolny prędkości obrotowej na poziomie 750 do 950 obrotów. Z kolei sprężarki śrubowe pracujące z wyższą prędkością obrotową osiągają wyższą sprawność. Takim limitem jest często 3600 bądź 4500 obrotów, choć są także sprężarki, które pracują może nie tyle przy zastosowaniu przetwornicy częstotliwości, co przekładni z obrotami nawet 6000 obrotów na minutę. Tak więc falownik pozwala regulować prędkość obrotową. I tutaj należy zmierzyć się z pierwszym mitem, który mówi o tym, że taka regulacja na falowniku zawsze poprawia efektywność pracy układu. Otóż nie. Jeżeli weźmiemy pod uwagę pompy wirowe, wówczas obniżenie obrotów nawet o 30 czy 40% powoduje bardzo gwałtowny spadek ich sprawności. Można przyjąć, że obszar optymalnego stosowania pompy jest bardzo wąski, czyli błędem byłoby twierdzenie, że Doregulowanie obrotami pompy pozwala dostroić ją jak gdyby do sieci hydraulicznej, do tego, do czego powinna być prawidłowo dobrana. Czyli mówiąc inaczej, falownik najczęściej nie jest w stanie poprawić doboru pompy. Pompa musi być bardzo precyzyjnie dobrana do, jak wiemy, wysokości podnoszenia i strumienia przepływu w metrach sześciennych danej cieczy. Falownik nie wyeliminuje tych problemów. Myślę, że większość firm, które zajmują się doborami pomp, większość producentów potwierdza, że taki zakres stosowania falownika to jest wydajność od 80 do 110% tychże obrotów. Powyżej mamy zbyt dużo obciążenia na wale, poniżej gwałtownie spada sprawność naszej pompy. Można przyjąć, że to zastosowanie falownika o tyle zwiększyło się, o ile spadła jego cena. Otóż do niedawna falowniki były bardzo drogie, a więc były dużo wężej stosowane. Obecnie cena ze względu na ich powszechność bardzo istotnie spada, w związku z czym to zastosowanie jest coraz szersze. Tak jak wspomniałem, nie zawsze te falowniki sprawdzają się. Natomiast do czego jeszcze możemy zastosować falowniki oprócz regulacji pracy sprężarek? Tak jak wspomniałem, przy sprężarkach śrubowych istotna jest praca z większą prędkością obrotową, natomiast falownik pozwala regulować wydajność pracy sprężarki śrubowej korzystniej niż regulacja na suwaku tejże wydajności sprężarki. Także jest to jak gdyby mniejsze zło. Tracimy sprawność, tracimy efektywność, ale w mniejszym stopniu niż przy zastosowaniu innych sposobów regulacji. Falowniki stosujemy również w przypadku wentylatorów, chociażby po to, by uzyskać odpowiedni spadek głośności pracy urządzenia. To też widać przy prędkości obrotowej, jak szybko spada głośność tych wentylatorów. I też tutaj warto spojrzeć zawsze na charakterystykę pracy, która pokazuje nam, co dzieje się z sprawnością, z wydajnością danego urządzenia w przypadku zmniejszania obrotów. To, o czym warto jeszcze wspomnieć, to nie każdy silnik nadaje się do tego, by pracować z falownikiem. Bardzo ważny jest dobór odpowiednich łożysk, szczególnie przy większych mocach, ale także kwestia chłodzenia. W przypadku pracy z obniżonymi obrotami w silniku generuje się większa ilość ciepła, a z drugiej strony wentylator, który jest często zamontowany, przewietrznik na wale tego silnika, pracując z mniejszą prędkością obrotową, zdecydowanie zmniejsza swoją wydajność i może dojść do przegrzania się, a w rezultacie spalenia silnika. Czy ma znaczenie producent falownika i jacy producenci są najbardziej rozpoznawalni?
Myślę, że w chłodnictwie najczęściej spotykamy falowniki Danfossa. Oczywiście są także falowniki LG, Siemensa oraz ten, który tutaj Państwu pokazuję, jest to falownik Astrady. Czym różnią się poszczególne falowniki i dlaczego stosujemy takie, a nie inne urządzenia? Wydaje mi się, że przede wszystkim jest to kwestia przyzwyczajenia firmy, która później ten falownik musi zaprogramować. Dlatego, że dobór falownika tak naprawdę opiera się na charakterystyce silnika, czyli jaką ma moc, prąd znamionowy, prędkość obrotową, a także na sposobie sterowania. W przypadku agregatów, szczególnie agregatów śrubowych, ta komunikacja ze sterownikiem agregatu jest dosyć bogata. Sporo informacji jest przesyłanych zarówno z falownika do sterownika, jak również ze sterownika do falownika, czyli wykorzystujemy wejścia, wyjścia analogowe bądź też cyfrowe w falowniku i zmiana dostawcy falownika oznacza bardzo często sporo komplikacji właśnie z programowaniem falownika. Jeżeli chodzi o trwałość, no mamy takie doświadczenie, że zarówno te falowniki Danfossa, Siemensa ulegają uszkodzeniu, podobnie jak falowniki innych producentów i chyba kluczowe jest tutaj dostępność tych urządzeń u dystrybutorów, dlatego że niezależnie czy gwarancja będzie uznana czy nie, szczególnie ważne dla użytkownika jest szybkie dostarczenie nowego urządzenia po to, by ten czas zatrzymania, wyłączenia z ruchu był jak najkrótszy. Falownik pełni taką samą funkcję jak styczniki, czyli krótko mówiąc jest urządzeniem łącznikowym, pozwalającym podać bądź zdjąć napięcie z silnika. I też trzeba mieć świadomość, że nie każdy falownik może pracować bez dodatkowych styczników, czyli w momencie, kiedy falownik pozwoli osiągnąć pełną prędkość obrotową, należy bocznikować połączenie przez styczniki. Jeszcze innym elementem rozruchowym jest tak zwany soft start, czyli urządzenie miękkiego rozruchu, które pozwala poprzez też system sterowania regulować czas rozruchu i czas zatrzymania danego urządzenia, świetnie zastępując układy typu gwiazda trójkąt. Tak pokrótce można przyjąć, że mamy takie trzy sposoby rozruchu silników, czyli albo styczniki w układzie bezpośrednim, bądź gwiazda trójkąt, soft starty, bądź też falowniki, taki jak tutaj zaprezentowany. Tyle na ten temat. Główne przesłanie tego filmu to to, że nie zawsze falownik pozwoli nam osiągnąć większą sprawność urządzenia. Często nieprawidłowo dobrane urządzenie, chociażby pompa, będzie pracowała nieefektywnie, niezależnie od tego, czy będzie pracowała z falownikiem, czy nie. I nie zawsze regulacja prędkości obrotowej jest najlepszym sposobem dostrojenia pompy bądź wentylatora do charakterystyki sieci. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.